Około 10 lat temu zauważyliśmy lukę na rynku, lukę związaną z audytem legalności oprogramowania. Dość szybko zdobyliśmy kompetencje i rozpoczęliśmy działalność audytową w kraju. Po jakimś czasie okazało się, że na rynku brakuje narzędzia do inwentaryzacji oprogramowania i w tym upatrzyliśmy swoją szansę i stworzyliśmy oprogramowanie do inwentaryzacji zasobów IT e-audytor.
Witajcie w firmie BTC. Oprowadzę Was po biurze. Zaczniemy od sali konferencyjnej. Tutaj akurat trwa spotkanie kadry menedżerskiej. Zawsze w tym miejscu zapadają najważniejsze, kluczowe decyzje dla firmy. Łukasza już znacie, jest dyrektorem działu kompetencji i wsparcia. Chodźmy dalej. Teraz jesteśmy w dziale sprzedaży. Tutaj znajdują się osoby, które pracują na sukces finansowy firmy. A tu jest Emilia Marczuk, dyrektor sprzedaży. Chodźmy dalej. Jesteśmy w dziale badań i rozwoju. Tutaj powstają bardzo skomplikowane i innowacyjne systemy. To jest Rafał, który jest szefem tego działu. A ja jestem Ewa Kołodziej i zajmuję się marketingiem i PR-em.
Nasza firma korzysta z pomocy środków Unii Europejskiej. Jednym z takich przykładów, wielu przykładów, jest nasza usługa cloudowa Oxeris, na którą pozyskaliśmy fundusze z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Była to kwota w wysokości 1 miliona złotych i ta właśnie kwota pozwoliła nam rozwinąć to oprogramowanie.
Grupa kapitałowa BTC specjalizuje się w dostarczaniu produktów dla klienta biznesowego w głównej mierze. Są to produkty do zarządzania urządzeniami mobilnymi, do zarządzania zasobami, jak również do monitorowania urządzeń na wypadek kradzieży, na wypadek zaginięcia. Jeśli chodzi o nasz wiodący obecnie produkt, z którym wybieramy się na targi CeBIT, czyli produkt Oxeris, jest to narzędzie, które właśnie służy do monitorowania urządzeń mobilnych, takich jak telefony, smartfony, tablety, laptopy, jak również urządzenia stacjonarne klasy PC. Dzięki temu narzędziu użytkownik w prosty sposób może uzyskać informacje na temat lokalizacji danego urządzenia. Użytkownik w każdej chwili może uzyskać dane na temat parametrów sprzętowych swoich urządzeń, na temat oprogramowania, które znajduje się na danym urządzeniu, jak również być pewnym legalności swojego oprogramowania, ponieważ w każdej chwili może dokonać inwentaryzacji i zweryfikować oprogramowanie, które posiada.
Naszymi klientami są przede wszystkim klienci biznesowi, administracja. Do klientów wchodzą również szkoły, które biorą udział w programie Cyfrowa Szkoła. Zarabiamy na świadczeniu usługi dostępu do naszej technologii. Jeżeli chodzi o klienta biznesowego, również na wdrażaniu technologii Oxeris, ponieważ duzi klienci mogą wymagać zastosowania tak zwanej chmury prywatnej, czyli wdrożenia technologii Oxeris na własnej infrastrukturze. Plany są bardzo duże. Przede wszystkim wdrożenie technologii sprzętowego blokowania urządzeń, następnie rozwój intuicyjności narzędzia po weryfikacji naszego produktu przez klientów, ponieważ cały czas monitorujemy naszych klientów i ich zadowolenie. Wdrożenie produktu w dużej mierze w Polsce, a następnie wejście z produktem na rynek międzynarodowy.
Targi w Hanowerze mają pomóc nam w znalezieniu partnerów, w pozyskaniu partnerów zarówno wśród firm audytorskich, jak wśród resellerów oprogramowania. Chcemy wyjść na rynek europejski, na rynek afrykański, generalnie na cały obszar EMEA. I to jest nasz target. Chcemy dotrzeć do firm, głównie firm angielskojęzycznych i niemieckojęzycznych, tak aby stać się firmą bardziej globalną, tak wyjść z rynku polskiego.
Na targach CeBIT chcielibyśmy przede wszystkim zaprezentować potencjał naszej grupy kapitałowej BTC i pokazać produkt Oxeris.
Będziemy mieć dwa stoiska. Jedno stoisko będzie dedykowane całej naszej grupie, wszystkim naszym usługom i produktom, jakie oferujemy. Natomiast drugie stoisko będzie to stoisko pod jeden z naszych flagowych produktów, o którym wcześniej wspomniałem, czyli Oxeris. Tak? I dzięki temu właśnie chcemy wypromować tą usługę na całą Europę i Afrykę.